Witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zrobimy gigantycznego pączka o wadze 120 kg. Lecimy! Idziemy do sklepu. Kupiliśmy 6 litrów oleju, 40 kg mąki, 40 kg cukru, wiele opakowań mastyksu, proszek do pieczenia, skrobie, wiele różnych barwników, mrożone truskawki, 8 kg mleka skondensowanego, 2 pudełka jaj kurzych. Kładziemy to wszystko na kasę. Wszystkie te produkty kosztują $356. Zaczynamy wyrabiać ciasto. Otwieramy pudełka. Wyjmujemy wytłaczanki z jajkami. Dzielimy na pół ten stos kurzych jaj. Stawiamy na stół dwa plastikowe pojemniki. Teraz rozdzielamy każde jajko na żółtko i białko. Nic skomplikowanego, ale mamy ich 630. Rozdzielenie ich zajęło 2 godziny. Zrobione. Wypełniliśmy pojemniki po brzegi. Teraz bierzemy 3 duże miski. Nabieramy żółtka za pomocą miarki i taką samą ilość wlewamy do każdej miski. Teraz potrzebujemy cukru. Otwieramy worki. Rozsypujemy do misek. Dodajemy również po litrze wody. Mieszamy za pomocą miksera budowlanego. Masa powinna zwiększyć swoją objętość i stać się biała. Teraz potrzebujemy 6 litrów oleju. Otwieramy go i wlewamy taką samą ilość do każdej z misek.
Co to za ciasto bez mąki? Otwieramy ją i wsypujemy do misek 40 kg mąki. A żeby ciasto było bardziej puszyste, dodajemy proszek do pieczenia. Otwieramy, pół kilograma do każdej miski. Po raz kolejny dobrze mieszamy mikserem budowlanym. W trakcie dodawaliśmy jeszcze wody, bo ciasto wyszło bardzo gęste. Teraz przejdźmy do białka z jaj. Potrzebujemy 4 miksery i jeden robot kuchenny. Białka zaczerpujemy za pomocą dzbanka z miarką, a do robota wlewamy dokładnie 300 ml, a do mikserów odmierzamy o połowę mniej, po 150 ml. Napełniamy je. Włączamy. W tej chwili mamy 5 porcji białek, które ubijają się jednocześnie. Czekamy, aż się spienią. Do dwóch misek wlewamy białka z 4 małych mikserów. Do trzeciej miski białka z robota. Mieszamy łopatką ostrożnie, aby zachować jak najwięcej pęcherzyków powietrza. Zrobiliśmy sobie taki mini taśmociąg i podczas gdy jedna osoba odmierza i ubija białka, druga, czyli ja, miesza je z ciastem. I tak przez 3 godziny. To wszystko, ciasto jest w końcu gotowe. Jest o wiele bardziej płynne. Jedynym sposobem na zrobienie dużego pączka jest upieczenie go w formie zrobionej na zamówienie. Wygląda jak fabryczna. Otwieramy olej w sprayu. Spryskujemy nim wnętrze. Przyklejamy do niego pergamin. Musimy pokryć nim całą formę. I w końcu wlewamy ciasto z wszystkich trzech naszych misek do formy. Zrobione. Ciasto upieczemy w naszym ogromnym piekarniku. Całość z blachą waży 150 kg. Przenosimy go do piekarnika.
Wsuwamy do środka. Ale to nie wszystko. Trzeba go podnieść, a pod spód włożyć tarczę hamulcową z łożyskiem. Teraz tę konstrukcję można bardzo łatwo obracać. Zapalamy palnik. Zamykamy piec. Utrzymujemy temperaturę na poziomie 160 stopni. Co 2 godziny lekko uchylamy drzwiczki, pociągamy za sznurek i obracamy formę tak, aby ciasto piekło się równomiernie. W czasie, gdy pączek się piecze, przygotujemy krem, który znajdzie się w środku. Otwieramy zamrożone truskawki. Wsypujemy do dużego garnka. Stawiamy na kuchence. Potrzeba pół godziny, aby truskawki się rozmroziły i puściły sok. Dodajemy 2 kg cukru. Ubijamy za pomocą blendera zanurzeniowego. Teraz potrzebujemy mleka skondensowanego. Przecinamy folię i wyciskamy mleko skondensowane do garnka. Otwieramy 2 kg skrobi. Wsypujemy do garnka. Mieszamy aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Używamy trzepaczki, aby rozbić wszystkie grudki. Dodajemy różowy barwnik. Mieszamy. Następnie wlewamy tę mieszankę do masy truskawkowej. Mieszamy. Zaczyna gęstnieć. Potrzebujemy takiego gęstego kremu. Rozwijamy taki specjalny worek do robienia opakowań próżniowych. Odcinamy około metra. Rozcinamy go wzdłuż. Trzy takie długie worki łączymy w jeden duży. Powstaje taki cukierniczy worek. Odcinamy końcówkę. Wsuwamy taką żelazną rurkę, mocujemy opaskami plastikowymi. Odcinamy. Napełniamy worek naszym kremem truskawkowym.
To wszystko. Teraz przystępujemy do zrobienia lukru. W tym celu przekrawamy cytryny na pół. Wyciskamy z nich sok w takiej maszynce. Super wyciska sok. Jest to o wiele wygodniejsze i szybsze niż rękoma. Gotowe. Mamy całą miskę kwaśnego soku z cytryny. Przefarbujmy go na różowo. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy do zrobienia lukru, jest cukier puder. Dużo cukru pudru. Otwieramy go i wrzucamy do dużej miski. Następnie partiami wlewamy zabarwiony sok z cytryny. Mieszamy. Następnie z tej konsystencji robimy gęsty lukier. Ostatni etap tej zabawy, otwieramy mastyks. Jest dosyć gęsty, więc wkładamy go do mikrofalówki. Po podgrzaniu jest dużo bardziej miękki. Do 4 brykietów mastyksu dodajemy różne kolory. Porządnie zagniatamy rękoma, aż barwniki dadzą kolor. Gotowe. Przekładamy do kwadratowych foremek. Dociskamy mastyks rękami. Powtarzamy to samo z każdym kolorem. Potem po prostu kroimy go w plastry. Robimy taką powiększoną posypkę. Wycinamy wszystkie kolory. Pączek się już upiekł. Wyjmujemy go z pieca i wnosimy do studia. Nakładamy na formę specjalną pokrywę, aby odwrócić ją do góry nogami. A następnie zamykamy. Odwracamy. Odblokowujemy elementy mocujące. Podnosimy formę. Odrywamy cały zbędny pergamin.
Teraz pączek jest gotowy do przeniesienia na stół. Kształt jest trochę dziwny, ale wygląda jak pączek, więc nadziewamy go naszym kremem. A teraz lukier. Po prostu polewamy nim pączka. I na koniec posypujemy kolorową posypką. No i proszę, tak jak obiecałem, zrobiliśmy ogromnego pączka ważącego 120 kg, a jego wykonanie zajęło 3 dni. Myślę, że to było warte waszych lajków i subskrypcji kanału. Rozetnijmy go i zobaczmy, co jest w środku. Jest tam dużo kremu. Spróbujmy.
Cześć wszystkim! Myślę, że wiele osób próbowało tego batonika Kinder Bueno. Otwórzmy go. Zrobimy taki sam jak ten, ale w ogromnym rozmiarze, ale najpierw trzeba spróbować. Na zewnątrz ma czekoladę, potem warstwę waflową z pastą orzechową, do tego dochodzi sam krem, który również jest orzechowy. Pierwszą rzeczą, którą potrzebujemy, jest ogromna forma. Mój ojciec zrobi go dla nas z tej wielkiej rury. Za pomocą taśmy mierniczej odmierzamy 20 metrów i zaznaczamy je markerem. Wiercimy otwór z boku śrubokrętem i piłujemy rurę wyżynarką. Teraz rysujemy wzdłuż i piłujemy dokładnie na dwa kawałki. Z drewna wykonujemy stojak, piłujemy dużą deskę na dwie części, odrysowujemy zewnętrzną średnicę rury i wycinamy ją wyżynarką. Za pomocą papiera ściernego wybijamy wszystkie zadziory. Potrzebujemy dwóch takich części. Między nimi kładziemy szeroką deskę i mocujemy wszystko wkrętami samogwintującymi.
Z drewna wycinamy też dwa duże półkoła i trzy mniejsze, ale za to dwa razy szersze. Półfajki umieszczamy na stojaku, sklejamy duże półkole i montujemy je w rurze. Dodatkowo mocujemy je za pomocą wkrętów. Montujemy brakujące części. W tym momencie kształt jest gotowy, ale żeby nadawało się do użytku, bierzemy małe półkolonie i owijamy je folią spożywczą. Zrobione. A samą formę polewamy olejem. Rozsmarowujemy go na ścianach i przyklejamy pergamin. Ustawiamy wszystko na swoje miejsca. Zaczniemy od orzechów. Jest ich 20 kg. Wkładamy je do maszynki do mięsa i mielimy przez drobną dyszę. Teraz bierzemy się za melanż, cukier i kakao. Bierzemy 1 kg rozdrobionych orzechów, włączamy melanż i wlewamy do środka. Przy okazji, na początku, gdy masa jest sucha, może się zacinać, więc podajemy mu rękę. Następnie dodajemy cukier i kakao w proszku. Po około 40 minutach mamy pastę czekoladowo-orzechową. Przechylamy melanżer i wysyłamy całą pastę na patelnię. W ten sposób 10 kg orzechów zamieniamy w pastę. Gotowe. Wyrabiamy ciasto na gofry. W misce gastro ubijamy 48 jaj.
Dodajemy 3 kg cukru. Do aromatu to cukier wanilowy. Przechodzimy do masła. Kroimy 1,5 kg i przykładamy na patelnię. I 1 kg margaryny. I wszystko stawiamy na kuchence. Roztapiamy ją i wlewamy do miski gastro. Za pomocą trzepaczki mieszamy do uzyskania gładkiej konsystencji. Następnie dodajemy 3 kg mąki i wyrabiamy ciasto. Zrobione. Nabieramy łyżką i przenosimy na gofrownicę. Zamykamy. I po 3 minutach są gotowe. Można je wyjąć. Następnie nabieramy pastę orzechową i rozprowadzamy ją grubą warstwą na waflu. Następnie przyklejamy ją wewnątrz formy. Pracowaliśmy jak taśmociąg i podczas gdy jeden piekł gofry po 4 naraz, drugi umieszczał je w formie, aż była całkowicie pełna. Przechodzimy do kremu. Otwieramy butelkowane jajka kurze i wlewamy je do miski. W każdej z tych butelek znajduje się 20 jaj, a mamy ich w sumie 10. Dodajemy 3 kg mąki i całość mieszamy mikserem do uzyskania gładkiej masy. To jest tylko zagęszczacz. A śmietanę będziemy gotować w tym wielkim rondlu. Wyjmujemy z lodówki dużą ilość mleka, otwieramy je i wlewamy do rondla. Stawiamy go na palniku, przykrywamy pokrywką i włączamy gaz. Jak tylko mleko się podgrzeje, dodajemy do niego 12 kg cukru i mieszamy mikserem budowlanym. Nie przestając mieszać, wlewamy cienkim strumieniem zagęszczacz.
Potrzebujemy również roztopić 3 kg masła. Wlewamy do kremu. Tutaj dodajemy pozostałe pokruszone orzechy, a nasz krem mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Już zagęstniało, wlewamy to do formy. Wafle smarujemy resztą pasty orzechowej i układamy na wierzchu kremu. To wszystko. Włożyliśmy ją do zamrażarki. 2 dni później wszystko jest gotowe. Przechodzimy więc do kolejnego etapu. Otwieramy mleczną czekoladę i wysyłamy ją do marmitu. Włączamy go, aby zaczął się grzać i ciągle mieszając roztapiamy czekoladę. Jest płynna, ale żeby jeszcze lepiej szkliła się na batonach, dodajemy masło i mieszamy. Teraz jest to o wiele bardziej płynne. Teraz czas na wyjęcie formy z zamrażarki. Płynną czekoladę przelewamy na wafle i rozsmarowujemy, aż pokryjemy całą powierzchnię czekoladą. Do marmitu wlewamy więcej czekolady. Na wierzchu tabliczek czekolady kładziemy kawałek płyty wiorowej. Za pomocą folii stretch dociskamy je jak najmocniej. Najpierw opuszczamy formę na podłogę, a następnie odwracamy ją na podwyższonej powierzchni, pokrytej folią klingową. Folia stretch może zostać usunięta. Ostrożnie podnosimy formę, odrywamy pergamin Otwieramy folię spożywczą wokół drewnianego półkoła, wkręcamy w nią śrubę i wyjmujemy. I usuwamy samą folię. Dodatkowe granulki czekolady już się rozpuściły, nabieramy więc miarkę mlecznej czekolady i po prostu wylewamy na nią naszą tabliczkę. Jeszcze jedna warstwa. I dopiero pozwalamy czekoladzie stwardnieć. Pozostaje nam tylko powtórzyć te cienkie paski ciemnej czekolady. Wkładamy więc miskę do łaźni parowej, wsypujemy do niej ciemną czekoladę i cały czas mieszając roztapiamy ją. Już płynną czekoladę przelewamy do worka i polewamy nią naszą tabliczkę. Tak jest, nasz gigantyczny Kinder Bueno jest wreszcie gotowy. Myślę, że wyszło po prostu idealnie. Odetnijmy więc kawałek.